Jak rząd planuje odebrać programistom ulgę I P Box? Ulga I P Box pozwalała na wysokie zwroty podatków w wysokości nawet kilkudziesięciu tysięcy złotych dla jednej osoby. Zatem nic dziwnego, że rząd dostrzega tutaj potencjalne oszczędności dla budżetu państwa. O jakich dokładnie zmianach mówimy? Planowane jest wprowadzenie takiego wymogu, że jeżeli programista będzie chciał korzystać z ulgi I P Box, to musi zatrudniać pracowników. I to przynajmniej trzech pracowników na podstawie umowy o pracę, a muszą oni pracować przynajmniej trzysta dni w skali roku. Możliwe jest również zatrudnienie takich osób na podstawie umowy cywilnoprawnej, na przykład na podstawie umowy zlecenia, ale wtedy taka osoba musi otrzymywać przynajmniej minimalne wynagrodzenie, które wynosi trzykrotność przeciętnego wynagrodzenia, czyli około dwadzieścia cztery tysiące pięćset złotych miesięcznie. Zmiany mogą wejść w życie już od dwa tysiące dwudziestego piątego roku i to zapewne będzie oznaczało większe zainteresowanie ryczałtem od przyszłego roku. Dlatego warto tutaj zrobić analizę swojej umowy B dwa B zawartej z kontrahentem i upewnić się co do właściwej stawki ryczałtu. A jeśli właśnie szukasz księgowej, która pomoże Ci z rozliczeniami, to skontaktuj się ze mną.